No i teraz mówimy.
Wtorek, dzień. Zależy jak na to spojrzeć, drugi albo trzeci.
Dzień targowy. <laughs>
Jedziemy do Łeby przez co? Przez Darłowo i Ustkę, tak?
Wyjeżdżamy właśnie z Mielna, tak, do Łeby jedziemy, zobaczymy, jaka będzie pogoda, bo na razie jest
Ciepło, aczkolwiek i deszczowo.
ciepło, pochmurno, ale <clears throat> ludziom to nie przeszkadza. Wczoraj było bardzo wietrznie, nie poplażowaliśmy, ale od środy mamy 25-6 stopni, więc sobie odbijemy.
Bijemy.
Tak?
Tak.
Czyli Ustka i Darłowo. Darłowo na chwilę, w Ustce jakieś 2 godzinki, może 3, w Łebie około 17.
I Łeba.
Powinniśmy się pojawić i w Łebie zostajemy 2 dni. A potem dalsza droga, ale o tym później. A tutaj przejeżdżamy sobie do Łazy. I taki mały mostek.
I rzeczka.
I rzeczka, tam daleko jezioro. I jedziemy dalej. To jest strefa ekonomiczna. Tak, to jest strefa ekonomiczna, tak!
Jesteśmy w porcie, w Darłowie i czuję oczywiście już ryby.
Pięknie pachnie rybką, świeżutką.
Ryb.
<clears throat> Idziemy do portu i na herbatę.
Ja jestem fanem ryb oczywiście.
Bo tu mamy stocznię.
Pokoje gościnne pod meduzą. Nie? Drodziowe. Mewy drodziowe.
Domagają się herbaty porannej. Śniadania może nie dostały jeszcze.
O, zupka jakaś tu.
O, zupka. Ale co zupka? Nie z tej strony, to weszliśmy od strony
Ale to tam jest przejście, widzisz? To jest ten most.
stoczni. Tam jest most.
A teraz przejście, a później...
Most rozsuwany.
I mamy latarnię morską. To Marina Royal.
A taką niziutką, malutką.
Słucham?
Malutka. Malutka, nie?
Malutka.
Tam idziemy.
Nie wiem, co to są gołe baby. Tam pójdziemy potem.
Ale ci ciekawi, tak? <laughs>
Nie. Zastanawiam się, skąd taka nazwa. I co to w ogóle jest.
A to coś do jedzenia.
Idziemy zobaczyć morze. Pierwszy raz.
Nie pierwszy już.
Drugi dzisiaj. Jak krótka wizyta w Darłowie?
No krótka będzie.
Nie słychać.
Krótka będzie, ale i tak jest takie dzisiaj niechłodno strasznie.
Chłodno. Plaże jak widać puste. Prawie puste.
Wczoraj było ładniej. Ładniejsza pogoda.
Ale na szczęście my dzisiaj w podróży, więc nam taka pogoda nie przeszkadza.
To fakt.
Dzisiaj dojeżdżamy do Łeby, jutro ma być słońce. Uzgodnione wszystko.
Zarezerwowane.
Zarezerwowane.
Rozbija falę.
Tu nic nie ma, stoimy na pustkowiu. Troszkę czerwonej linii, więc chwilę poczekamy, jakieś jeszcze 35 minut do Ustki. A z tyłu wiatraki. Zobaczymy, jedziemy.
Robert szpieguje ten sam samochód.
I znowu pustkowie, tylko trochę inne. I znowu stoimy na remontach. Jak?
Dobrze, nie ma innych samochodów, znaczy oprócz tych trzech przed nami.
Bardzo dobrze. Coś chciałeś powiedzieć wcześniej?
Nie, że nagrywasz znowu ten sam samochód. Bo go śledzisz.
Jak wyluzowane to jest.
19 stopni, wyszliśmy z samochodu i akurat przestał padać deszcz teoretycznie, bo znowu zaczyna padać.
Koniec siusiak.
Witamy z...
Ustki!
Skąd?
Ustki!
Z miasta Ustka.
Ustki! <laughs> Daj ustki.
Z miasta Ustka. Idziemy teraz na plażę zobaczyć.
Tłumy w sezonie. <laughs>
Zielone światło przez most. Hola. Hola.
Słucham.
Od której latarnia jest czynna? Oj, nie latarnia, ten most.
Od 7 do 24 na 20 minut co pełną godzinę.
Od połowy czerwca.
Do 30 chyba tam któregoś sierpnia.
Tak, do końca sierpnia, a pozostały czas 9:19.
Ale nie wiem. Ale nie wiem, czy ci ludzie, którzy tam się wcisnęli, zdążą przejść te 20 minut.
Nie mam żadnego pojęcia. On przyciąga ich do siebie. Słucham?
Tam masz znowu część przemysłową.
A do Łeby już tylko 8 kilometrów.
8.
Tak, to nowa droga. W tamtym roku była remontowana, a teraz nowiutka asfaltówka do samego końca. Trochę inaczej niż było. Gdzie byliśmy przed chwilą?
Wow.
Gdzie byłeś przed chwilą nad morzem?
Mielno. Ustka? No Ustka.
No i wita nas Łeba, Łeba. Gdzie mam jechać?
Już ci mówię.
Za 500 metrów na rondzie drugi zjazd, a wydawało mi się, że mam tutaj jechać. Gdzie mam? Co, do centrum?
A to gdzie ustawiłeś do noclegu?
Nie, no tutaj mi pokazuje. Tak, do noclegu ustawiam.
No to nie ten zjazd.
Ten, przecież tędy jechaliśmy ostatnio.
No, jak ładnie się zrobiło tutaj.
Jak ładnie, po prostu kwiatów trochę posadzili, ładnie. A tego nie było też, chociaż może i było? Nie wiem, nie pamiętam. I to mamy...
To Rossmann i Biedra.
No to było to przecież chodziliśmy tutaj do Biedry ostatnio, jak byliśmy tutaj. Ale zobacz, co się dzieje w Biedronce.
No jak zwykle.
O kurwa. To trzeba będzie przed 21 albo zostawić sobie temat do jutra rana. Albo pójść do jakiegoś bocznego sklepu. Zobaczymy.